A jeszcze taki spam na koniec, super. Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku z Friday Night Funkin', jak widzimy, znowu widzimy się w oryginalnym FNF-ie, ponieważ wyszedł mini update. I jestem bardzo ciekawy, co tutaj mogę zobaczyć. Podgłośnimy sobie trochę naszego FNF-ika. Myślę, że tak może być. I co? Możemy wejść na freeplaya, bo na freeplayu się coś podobno zmieniło. I na trybie Night. O, no rzeczywiście coś zmienione. To jest jakieś... To mogą być chyba jakieś rangi. To jest bardzo prawdopodobne. O! O, właśnie o tym chciałem powiedzieć. Bo tutaj mamy dwie nowe muzyki od Mamuśki GF i mamy jeszcze jakieś z tego weeku świątecznego. Więc sobie je dzisiaj zagramy, więc lecimy.
3, 2, 1, go!
Dobra, jest i ona. Jesteśmy i my. Jestem ciekawy, jak to będzie słychać. Raczej, jak to będzie brzmieć. Brzmieć, no. Jak na razie brzmi dobrze. Dobra, ten tryb night to trzeba się serio tutaj skupić, żeby tutaj nie pomisować przypadkiem. Dobra. Na tym nighcie to trochę boyfriendowi jak to <laughs> trochę dużo dorobili tych strzałek. No i tak. Ajajaj. Au. Dobra, tam bus. Po prostu chodziło z dwa misy, ale to nie szkodzi. Ale dużo boyfriendowi dawali tych strzałek. To nie wyrobię zara. Kurde. A jeszcze taki spam na koniec, super. O, na szczęście koniec tego spamu.
Ja pierdzielę, co to było? No naprawdę, te remiksy są coraz bardziej powalone. Uwaga, uuu. Jaki fajny efekt. Uhuhu. <laughs> Ta mina boyfrienda. Co tu się dzieje? I też jak to, też właśnie w tym update'cie są nowe takie end screeny jakby z muzyki, jak nam poszło. I tutaj właśnie mam boyfrienda, który trzyma sobie GF i wali do nas rizem. Ale no, lecimy dalej. O, i nawet była tak chyba nowa animacja. Dostawania jakby przejścia muzyki. A dobra, lecimy z drugą.
3, 2, 1, go!
Fajnie tak czuć klimat świąt, kiedy mamy za oknem praktycznie lato. No, ciekawie się będzie tutaj działo. Jestem ciekawy, jak będzie brzmieć remix świątecznej piosenki, takiej w miarę spokojnej. Kurde. Znowu Mikołaj jest zaniepokojony, bo coś mu trzymają przy głowie. Dobra, teraz to brzmiało akurat dobrze. Ten moment. O, trochę słychać tego podstawowego, <laughs> jak to, FNF-a, ten moment z tej piosenki. Nie no, ale też obstawiam, że starzy GF od Boyfrienda się nigdy nie odczepią. Tutaj coś trochę zanika muzyka, mi się zdawało. O, już słychać. Nie no, tak serio, słychać jakoś świąteczne takie rzeczy.
U, czyżby koniec?
Wow.
Wow, Mikołaj się odzywa.
Not even gonna lie to you guys. That's the most beautiful thing I ever heard my whole life.
Jakie miny w ogóle oni mają po prawej? No to fajnie. Co wy mu zrobiliście? Z wyrola. Jeszcze te resultsy. No. Znowu te dzikie miny. Panie boyfriend. Więc teraz przyszedł czas na pokazanie wam wszystkich end screenów z tego update'u. Tutaj mamy oto pierwszy i to chyba najlepszy. Co tu się dzieje? Co tu? Dobra, tutaj mamy takiego... Chyba takiego, można powiedzieć, bardzo dobrego. O, <laughs> jak się cieszą miluszyńscy. Tu jest takie jak... Bo tutaj chyba zależy, co się pomisuje. Tutaj mamy takiego, powiedzmy chyba dobrego. O! I to jest ten endscreen, który był w tym update'cie tam miesiąc temu. Więc w sumie fajnie, że go zostawili. O, i tutaj mamy... Oj, oj, oj. Chyba coś nie pykło boyfriendowi, chyba strzałki nie działają. O, jest IGF. <laughs> Chyba nie ma twojego chłopaka nigdzie. Sorki. A więc z tym akcentem możemy zakończyć ten odcinek, więc mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia już w kolejnych odcinkach. Elo!